Powrót do siebie. Opowieści szamańskie OKSY. Dziś z jasną, czystą, klarowną intencją w sercu, głębokim pragnieniem, wiedzeniem. Usiadłam na podłodze, obok magicznego stolika z ołtarzem, tak pięknie przystrojonym piórami, kamieniami, świecami, kryształami, moją miseczką pragnień. Dziś podążam dla relacji, tych wolnych, pełnych harmonii, miłości, boskiej obfitości, spełnienia. Wybrałam przecież zostawić związki, swoje przywiązania, bo kocham totalną wolność. To właśnie też dla mnie oznacza powrót do siebie. Zabębniłam. Stanęłam przed ogromnym drzewem życia smolisto-srebrnym. Patrzyłam, jak czarna smoła spływa z samej góry na dół, do ziemi, zostawiając drzewo lśniące, metaliczne, czyste, srebrne. Ja w pięknej sukni ze srebrnymi bransoletami grzechoczącymi na moich rękach, srebrną opaską ze srebrnych piór we włosach, uklękłam na ziemi i przywitałam się z moim drzewem z szacunkiem. Tak dobrze się teraz czuję tu, na ziemi, tak otulona, tak bezpieczna. Dziękuję. <laughs> Zaczęłam wyciągać dary dla mojego drzewa życia z ciekawością, bo sama nie wiedziałam, co tam mam. Pierwsze było srebrne jabłko. Ułożyłam je na zachodzie, dla żywiołu ziemi, bo to mój żywioł. Drugie, srebrne pióra na północy, kołysane żywiołem powietrza, poruszające się delikatnie z dźwiękiem najdelikatniejszego, czystego brzmienia dzwonka.
Srebrny księżyc w swojej pełni na południu. Ostatni zaskoczył mnie najbardziej. To srebrna, moja pępowina. Tak czysta, piękna, jakby nowe życie właśnie spoczywało w moich rękach. To na wschodzie, dla królestwa wody. Poczułam, jak takie ułożenie wprawiło w ruch całą energię we mnie i dookoła. Harmonijny, świeży, jak delikatny powiew poranka. No właśnie tak, taki ruch. Weszłam do środka. Tym razem srebrnej, niemalże białej, pustej przestrzeni ze srebrnymi migoczącymi iskierkami, tańczącymi wszędzie. Przeszłam szybko drzwiami na drugą stronę, do dobrze znanego mi już miejsca, na pięknym pustkowiu wokół skał, gdzie czekał przy ognisku mój przewodnik. Przywitał mnie. Nauczyłaś się wreszcie szybko tu przychodzić. <laughs> Uwielbiam te jego krótkie, proste stwierdzenia. Zapytał, przeczytałaś książkę? Dokończ ją. To ważne, żeby dokończyć. Usiadłam obok niego, na chwilę pogawędki przed dalszą podróżą. Zapytałam, skąd we mnie było tyle zmęczenia? Czy to prawda, że byłam już tu tak długo na ziemi? Odpowiedział jak to on. A kto pyta? Uśmiechnęłam się w duchu, zdając sobie sprawę z bezsensu mojego pytania i porzucając je z delikatnym uśmiechem. Tego przecież doświadczyłam, czułam, a wszyscy już jesteśmy tu dostatecznie długo. Po co drążyć tę bajkę o indywidualności? Przerwał moją błogość i powiedział, na resztę przyjdzie czas. Idź na spotkanie z duchem równonocy jesiennej. Zaczęłam schodzić ze srebrnym świecznikiem w dłoni po smolistych, wygodnych schodach w dół. Bogini równonocy jesiennej już czekała na mnie w jaskini, przepiękna, wystrojona w balową suknię z owoców, kwiatów, cała w obfitości. Czekała przy suto zastawionej serwecie i pięknym blasku kandelabrów na ścianach groty. Zapytała tylko: jesteś gotowa ich przyjąć? Powiedziałam: tak, jestem gotowa.
I poczułam, jak stają za mną po prawej ojciec, dziadkowie, pradziadkowie, prapradziadkowie, kolejne pokolenia. Po lewej matka, babcie, prababcie, dalsze pokolenia. Zobaczyłam twarze tych, których tak ukochało moje serce i którzy odeszli. I poczułam głęboko. Wiem głęboko i czuję. Nikt nigdy nie odchodzi. Przecież wszyscy tu są. Poczułam w sobie moc pokoleń, jakie rodziła ta ziemia. Moc pokolenia, z którego wywodzi się moje ciało. Pomoc i miłość tych, dzięki którym tu dziś jestem. Ja, Sylwia Oksa. <laughs> Przede mną pojawiły się moje dzieci. Stanęliśmy wszyscy razem, w równych rzędach, patrząc na wprost, zawsze przed siebie. Bogini jesieni wzięła mnie za rękę i uniosła do pnia drzewa życia, na piękną łąkę. Rozejrzałam się. Ile tu ludzi? Tych, których znam, znałam, poznałam, poznam. Co tutaj jest dla mnie takiego? Poczułam więzy, przywiązania i zaczęłam przecinać sznury związków, powiązań wokół całej siebie. Odcinałam, przecinałam, rozcinałam. Wolna. Totalnie wolna. Otwarta na relacje. Zobaczyłam sterty sznurów na ziemi wokół mnie. Szybciutko wzięłam je w ręce i zrobiłam z nich szmacianą laleczkę. Ze śmiechem zabawy, beztroskiej wolności dziecka, wrzuciłam ją do płonącego ogniska. Ła! Iskry wystrzeliły radośnie w górę, paląc wszelkie powiązania, związania, splątania, przywiązania. Pełna radości rozejrzałam się dookoła po łące pełnej ludzi. Nie widziałam teraz ich twarzy, ale czułam obecność. Po prostu obecność, bycie.
Bogini jesiennej równonocy powiedziała, że czas na koronę drzewa życia. I rozwinęła swoją suknię jak piękny, czerwony dywan wprost do nieba, <laughs> czystej przestrzeni nad chmurami. Zawołałam po patronów, tych najważniejszych dla mnie, relacji ze sobą, źródłem. Cudowną kobietą, której doświadczam teraz i jestem teraz. Relacji z innymi. Najpierw pojawił się papież ze swoim pastorałem. Jak z kart Tota. Tylko laska była długa, piękna, ze starego srebra, rzeźbiona. Zapatrzyłam się w nią. Po chwili pojawiła się potrójna bogini i smok z trzema głowami. Papież wręczył mi swój pastorał. Wzięłam go chętnie do swojej dłoni. Bogini szepnęła: połącz się ze mną. I zespoliłyśmy się razem. Czułam, jak każda z nich pojawia się we właściwym czasie i najlepszym momencie, a są we mnie wszystkie. Dostałam od tej trójcy widzące wszystko oczy. <laughs> Odwróciłam się w stronę smoka. Podeszłam do niego bliżej. Zachwycał kolorami. Miał srebrną, złotą i czarną głowę. To on mi teraz będzie towarzyszył. <laughs> Zachwyciły mnie te kolory. Chóry anielskie grały w oddali. Naprawdę. Tak cudownie odżywiająca podróż. Ach. Czułam, że czas wracać. Pożegnałam się z nimi wszystkimi, dziękując za to cudowne spotkanie i prosząc o pomoc w swojej dalszej drodze. Bogini jesieni wzięła mnie w swoje ramiona, postawiła na dole, na ziemi, przy moim drzewie życia. Szepnęła: rozejrzyj się, gdzie jesteś. Byłam na mojej ziemi, w cudownym, pięknym miejscu mocy, otoczonym lasem, przyrodą, spowitym gwiazdami, księżycem.
Ja też mam do ciebie prezent, powiedziała. Pocałunek prawdziwej miłości. Poczułam go jak pełny, głęboki oddech życia, który trzykrotnie wciągnęłam do swojego ciała i wypuściłam. Właśnie tak. Na koniec szepnęła. Teraz możesz otworzyć oczy. Koniec.